Od początku chcemy być sobą, chcemy grać w swój sposób. Nie wiem, jak też Warta się do tego ustosunkuje, do naszej gry, ale na pewno mając tak dobry zespół Warta, myślę, że będzie też u nas grała otwarty futbol, bo po prostu mają takich piłkarzy, no, w środku Lewandowski, Pałaszewski, no to są naprawdę duże nazwiska jak na tą ligę. Zdybowicz, który jest w mega formie strzeleckiej. Zresztą chyba tam nie ma słabych punktów. Warta zbudowała bardzo mocny zespół i ja liczę na to, że jutro też będzie mecz otwarty z dwóch stron. Czy też Warta, myślę, że też będzie chciała nas zaatakować wysoko, też będzie chciała przejąć kontrolę i mieć piłkę długo. Także ja się spodziewam takiego meczu i myślę, że to będzie przede wszystkim dobry mecz do oglądania, dobry mecz dla kibiców i dwie drużyny zrobią wszystko, żeby tak było. Innego scenariusza jutro się nie spodziewam.
Na tą chwilę najlepszy zespół i myślę, że to miejsce w tabeli na pewno jest odzwierciedleniem tego, jak się prezentują na boisku, ale my myślę, że jesteśmy w takiej sytuacji bardzo fajnej. Wczoraj na treningu się też tutaj mocno uśmiechaliśmy, bo dawno takiej sytuacji nie było, w której gralibyśmy mecz derbowy, tak prestiżowy, z takim troszeczkę psychicznym luzem, bo nie ma tego noża na gardle i to utrzymanie jest w zasięgu ręki, nie jesteśmy na 14 miejscu, tych punktów troszeczkę udało się nazbierać i ten komfort jest i myślę, że to powinno zaprocentować.
<clears throat> Paweł, Carina Gubin, nie wiem, czy ja dobrze ich scharakteryzuję. To nie jest zespół grający finezyjnie, ale bardzo skutecznie. Wy z kolei no, w tym sezonie troszkę tej finezji macie, ale też potraficie no, mieć takie słabsze momenty. Jakoś specjalnie się przygotowujecie, czy z marszu idziecie na ten mecz?
Nie no, przygotowujemy się jak do każdego innego spotkania. No, obejrzeliśmy sobie Carinę w ostatnich spotkaniach. Znamy też ten zespół, bo gramy już w tej lidze troszeczkę, znamy trenera, wiemy, jak oni funkcjonują, jak pracują. Mamy swój pomysł i plan na to spotkanie i na pewno Carina również. Myślę, że dyspozycja dnia i ten zespół, który będzie miał ten plan lepszy, albo właściwie ten, który będzie go lepiej realizował, powinien się w sobotę cieszyć z 3 punktów.
Tak na koniec, dlaczego to Carina jest druga w tabeli, a nie wy na przykład? Byliście przez pewien czas na początku sezonu liderem też w ciągu tam kilku kolejek, a teraz jakby to wszystko się troszeczkę pozmieniało.
Zgadza się, myślę, że dobrą pracę, którą wykonują trenerzy, daje swoje odzwierciedlenie. No, to jest młody zespół, to jest zespół, który Każdy z nich chce się jeszcze pokazać, chce zaistnieć w piłce i myślę, że to jest ich olbrzymi plus. Te roszady kadrowe nie były znaczące, były delikatne i grają ze sobą troszeczkę czasu. To dzisiaj procentuje. No myślę, że jak my byśmy w tej pierwszej rundzie byli tak mocni kadrowo, jak jesteśmy dzisiaj, to też mogłoby to zupełnie inaczej wyglądać, a te ruchy zimą pokazały, że dzisiaj mamy 20 równorzędnych zawodników i fajnie jest, że jest taki komfort, możemy rotować, możemy korzystać do przerwy z jednego, po przerwie z drugiego i myślę, że to jest też bardzo ważne i istotne.